Halo, halo, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie po raz kolejny w Move or Die. Są dzisiaj ze mną tak zacni ludzie jak xer,
Witam.
Ju-dżin
Siema, siema.
i gwiazda dzisiejszego wieczoru, łamacz wietnamskich serc, jeden z najpopularniejszych twórców w Wietnamie, Micik.
Dzień dobry, przyszedłem po swój mutator.
Tak, dokładnie tak. No i co? No i gramy sobie oczywiście w Move or Die, wbijajcie do chłopaków, linki są w opisie i na Discord ekipowego link jest również w opisie, jest was tam coraz więcej. Zachęcamy, jak będzie dużo osób, to się jakiś konkurs zrobi. Dobra, jest w ogóle tutaj jakiś nowy, widzę, nowy tryb, jakieś papierowe samoloty, wcześniej tego nie było. Parząca podłoga.
Ja to w ogóle nie znam tych trybów, więc let's do this.
No, generalnie jest to gra, wydaje mi się, trochę za szybka dla nas, ale dajemy radę, ogarniamy.
No.
Może tam się ustawia jakieś w ustawieniach spowolnienie.
Nie, nie, musiał być jakiś tryb dla seniorów, ale takiego czegoś nie widziałem.
I kogo? O.
<laughs>
<laughs> No trudno.
No, kto by się spodziewał?
A bo my lubimy się znajdywać łatwo.
O nie, najgorszy mutator ever.
O, kurde.
No.
O, to jest fajny tryb, super hot.
Dobra. Co to jest?
Który to ja teraz?
To jest ten, że jak się ruszasz, to rakietki idą.
Ale tylko jak jesteś w zasięgu.
O kurde, co mi tu wyskoczyło? O, no nie.
Tak, tak. Parararara. Planuję dzisiaj wygrać, słuchajcie.
Mam nadzieję, że
Mam taki...
to tak nie będzie wyskakiwać.
Oj, nieważne. Mam taki plan, ale czy wyjdzie, to nie wiem. O, została dwójka.
Ja tego tam dużo jest, bo u nas nic nie ma. O!
O! I Micik wygrał, no. Z dedykacją dla fanów z
No.
Ej, kurde.
Wietnamu.
No, walczę o tego mutatora.
No. Wystawienie się... Aha, okej.
Radiacja? O!
Dobra, teraz chyba będzie ok. Nie będzie ok. <laughs>
A!
Dobra, już wiem, fajne. To jest spoko. Kurde, mi wyskakiwało przed chwilą Steam, mi coś wyskakiwał, mi przeszkodził, żeby was pokonać.
A!
Ła, ła!
No na pewno, każda wymówka jest dobra. A, radiacja.
Sabotażysta.
Nie!
Steam.
Kurde.
Kurde, dobre.
Ej, dobrzy jesteście.
Dobre sobie radzicie.
Chyba
No.
Ła!
trenowaliście. O, ten to już w ogóle trenował na pewno.
<laughs> No.
Dobra, teraz jakieś punkty muszę zdobyć. Steamek mi przeszkodził.
Dobra. O, moje ulubione.
To dobrze, bo teraz akurat nie będziesz wiedział, jaką postacią nawet grasz.
Nie, widzę po kolorku.
Mi się myli, jak stoimy wszyscy razem na przykład.
No, zginąłem z
No nie!
O.
nieznanych mi powodów.
Zrzucił mnie.
No to ty mnie zrzuciłeś <laughs> właśnie.
<laughs> Podłożyłeś mi nogę.
Co za chamstwo. Co za chamstwo. Oj, to...
Dobra, jakieś pierwsze punkty potrzebuję.
O.
Ojej.
No ciekawie.
Dobra, skupienie. Trzeba gonić Micika. Fani z Wietnamu będą moi.
Tak jest.
Aj!
Tak jest.
Ale są pierwsze punkty. Są pierwsze punkty.
Jeden, ale jest.
Wyścig. Chyba nikt z nas do tej pory nie przeszedł wyścigu, z tego co pamiętam, więc...
Ja raz.
Aha. To przepraszam.
O.
Oj!
Teraz twoja runda.
A, dołem. Kurde, ja tu górę chciałem.
Dawaj, o.
Ajajaj. Remis, ale plus 5 punktów, to mi się podoba. O, parząca podłoga.
Ten, który najdalej chyba tak to działa.
Tak, tak, no.
A,
Ty, fajne. Się wydaje. O.
Ohoho. A. No nie.
kurde.
Już nie zdążyłem.
Ja też.
A mnie farta, cały dół.
O, to jest nowy tryb.
A nie wiedziałem, że to ja jestem.
A w końcu jakieś punkciki.
Mutator. <laughs>
<laughs> Jeszcze nie.
No niestety. Dobra. Bierzemy sobie teleporcik.
Teleport. Jak to będzie działać?
Wypuszczamy samoloty. Dobra. A sam się zabiłem swoim samolotem. To nieźle. To niezły samolocik puściłem. O panie!
O.
Chłop jak wycelował. Co się dzieje?
No. Z dolną strzałką dajesz ten samolot jak coś.
Kurde.
Kurde, ja na padzie gram.
Ja też?
Jeszcze raz, którym się klika?
Dolna strzałka. O.
Aj, prawie jak w Wormsach dosłownie.
Aha.
No, kurde, latało się krową.
No. O, znowu radiacja.
No.
O, dobra, teraz już będę wiedział, o co chodzi. Już pokazuję.
A teraz jeszcze teleport.
A, prawie wyszedłem z gry, <laughs> niechcący.
<laughs>
No tu mi nie poszło, zdecydowanie.
Niepewny grunt.
Znowu podłoga, okej. Okay. Teraz sobie poradzę.
Nienawidzę tego poziomu.
Mój ulubiony. Jeszcze spadające bloki.
Ja czemu zginąłem?
Ojej.
A, chciałeś tutaj nieładnie zagrać. Ojej.
A ja nie wiem, dlaczego zginąłem.
To chciał nieładnie zagrać.
Moja podłoga się ten nie rozdupiła, a mnie zabiła.
Vertigo.
Ja to nie chciałem spaść.
Ja to chciałem się utrzymać na dwóch blokach. O. Myślałem, że
Super mnie
Gincie!
sobie
zrespiło. Podobało mi się.
Gincie!
A.
Gincie.
No nie. Jeszcze Eugene wygrał, no nie. No nie.
Parcie, bo mnie teleportnęło. Nie wiem dlaczego.
Dobra, wyścig, trzeba się skupić.
Jak dwa razy spację walniesz to.
Jak co?
Teleport. Dwa razy spację dajesz, to teleport masz.
Na padzie.
O, no to dwa razy spację.
Ajajaj. Będę ostatni. Najgorszy ze scenariuszy.
Otwórz nam drzwi. Albo nie trzeba.
Ajajaj, a tak ładnie szło, aż sam byłem z siebie dumny, nie?
Ała. Prawie.
Parząca podłoga.
No, znowu to samo.
No to już było.
No bo cały czas jest to samo, to tak nawet fajne są, podobają mi się te.
No, bo wybierasz te tryby, nie? Ojeju, ojeju.
Pięknie.
Nie.
Aj!
Zostaw mnie.
<laughs>
O. <laughs>
Znowu calutki dół.
No.
O, mutator. Może micik tym razem.
Może.
<laughs>
Bardzo mi przykro.
<laughs>
A może nie? A może nie.
A może naprawdę on ma jakiegoś bana na mutatora.
Banana move or die. No nie, po ciemku.
No.
Skoro normalnie nie mogę wygrać, to może ciemność mi pomoże.
Ajajaj.
Ciemność widzę.
Chyba nie będzie to bolesne.
Przeszedł na ciemną stronę mocy.
Ej no.
Wow, wow. Wow.
Oj, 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 oj.
<laughs>
Ty, najgorszy.
Że tak szybko mnie to spaliło?
Jest.
U.
Uff. Cóż to było?
W ostatnim momencie chyba.
Dlaczego mnie to tak szybko spaliło? Dobra.
Spadające bloki.
Tutaj muszę jakoś...
O nie. No, fajno, akurat nic nie widać do tego. No. <laughs>
Oj, oj, oj.
Wow.
Było takie RNG, że można było stać w miejscu.
No ja stałem właśnie.
Nie no, stać w miejscu nie, bo byś umarł.
Dlatego wygrałem.
<laughs>
<laughs>
Dobra. O nie! Głupie ściany, dopiero teraz zobaczyłem. Jak umarłem. O.
<laughs> Wyślizgnąłem się na nim.
O, podgoniłem troszkę.
Ju-dżin goni.
Podgoniłem troszkę.
Już na równi z Kamilem.
No, prawda.
O. Co to jest?
No.
<laughs> To jakiś przebiec nie da.
No, najgorszy micik.
Kurde belo! Zginąć nie zginąłem, ale cóż mi potem, jak byłem ostatnio.
Tak.
Co to jest? Fizzy floor. A, że...
No i co tu mnie zabija?
Bo nie ruszałeś się pewnie. Musisz się ruszać.
No.
Wtedy HP tracisz, jak się nie ruszasz.
Aha, ale to co tu zabija w końcu?
No jak się nie ruszasz, jak jakieś, nie wiem, radiacja cię dopadnie, samolociki jak są też.
No ogólnie musisz się ruszać cały czas. Na boki na przykład.
No, lewo, prawo.
No. I jak w powietrzu jesteś, to też HP spada.
Kurde.
W sensie jak się nie ruszasz.
Znowu z nim.
O.
O.
Dobra.
Gonię Micika.
Bombka.
Gonię gwiazdę Wietnamu. Mutator.
Ja gonię wszystkich.
<laughs>
No niestety.
No niestety.
Dech. Eksplozja śmierci?
Tryb turbo.
Ale... O. No to jeszcze ciężej będziemy mogli coś znaleźć.
Będzie ciekawie. Przyspieszymy jeszcze bardziej.
Aha, tryb turbo to było, że ten. No! Ty gnoju. Uff.
O.
Nie!
Co tak długo?
Nie!
<laughs>
<laughs> Właśnie nie wiem.
Łapam go, nie! Nie!
O nie.
Tryb turbo to było, że ten, że te konkurencje będą szybko mijały.
<laughs>
<laughs>
O.
<laughs>
O, fuck, nie zauważyłem.
Ale szybko.
No tryb turbo w końcu. A!
No, to fajnie. <laughs> Brakło czasu.
Kurde.
Jak szybko?
Co to jest?
Padające bloczki. Ale skupienie.
No ja na jednym bloku.
Aha.
O, pomóż.
No gdzie tu do mnie chciałeś ty?
<laughs>
Umieraj, umieraj. Dobra, ja tu się wcześniej nie ruszałem. Okej.
No.
Uff.
O.
O nie! A mnie przypiekło.
Mnie ciągle piecze.
No.
Aj, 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 aj.
Ała.
No.
Tutaj to ani razu mi się nie udało zdobyć jakichś porządnych punktów.
Ajajaj. Co tu się wydarzyło?
Ale przyspieszyło.
No, bez kitu.
A kurde.
Ale.
Czemu nie ginęli?
O.
Co to jest? A, bomba.
Mać.
A! Nie! <laughs>
Jakim cudem to ci nie dało bomby?
Nie wiem.
Nie wiem.
<laughs> O. Może teraz?
Jest wielka chwila.
Jest! Już nie wiem, co wybrać, panowie, no nie mam pojęcia.
Szotujcie to.
Dobra. Będzie to.
Bez światła. Aj, Nie?
Okej.
O, zablokowało mnie.
Aha. Jest.
No, przecież żyłem.
Ojej, tam blisko jest.
No, chyba będzie winek niebieskiego.
No, no.
O, bumerangi jakieś.
Nie było tego jeszcze.
Ciekawe.
Nie.
No.
Jak się nimi rzucasz, coś robi?
To chyba jak chodzisz, to on jakoś tam się rusza.
No, to się tak machasz nim.
A, dobra. Trafił mnie. Zaryzykowałem. Ryzyko nie popłaca. <laughs>
Chodź do nas, bo nie rozstrzygniemy tego. Sami.
Ja gram Pacifist Mode.
O. U. Ale dobił.
Na trzeciego przyszedł.
Jest.
<laughs>
Zwycięstwo. No, powiem wam, że ten tryb turbo oddał.
Ajajaj.
Dobra, zobaczymy, czy tam coś fajnego wydropi. Chociaż nie wiem, czy to...
Fajny, no. Ten tryb turbo fajny.
Już sprawdzam, czy mi coś wydropi. Poziom 20.
20, ja trzeci chyba dopiero.
Nie, ósmy dopiero.
O, uwaga. Skrzynka i... O!
Mi nic nie dało.
Skin sumo.
No to też jest.
No to niezły skin sumo.